Jarmark chmielowikliniarski w Nowym Tomyślu to już tradycja. Ziemię nowotomyską odwiedzają pasjonaci plecionkarstwa z całego kraju. W tym roku wydarzenie wpisało się w obchody dwustu trzydziestej rocznicy założenia miasta przez Feliksa Szołdrskiego.
Był to osiemnastowieczny ówczesny Rockefeller, dlatego że będąc młodzieńcem niespełna dwudziestoletnim, odziedziczył po swoim dziadku i po swojej matce bardzo duże dobra, między innymi właśnie okolice Nowego Tomyśla. No, był to człowiek wizjoner, który nie bał się realizować swoich pomysłów i był na tyle konsekwentny, że postanowił dwieście trzydzieści lat temu założyć nowy ośrodek.
Nie bez przyczyny Nowy Tomyśl nazywane jest stolicą wikliny, słynie bowiem z uprawiania tego naturalnego surowca. W przestrzeni miejskiej można zobaczyć rozmaite dzieła i formy plecionkarskie. Eksponaty można znaleźć także w Muzeum Wikliniarstwa i Chmielarstwa, prezentującego lokalną specyfikę uprawy wikliny i chmielu, jak również rzemiosła plecionkarskiego.
Chmiel spotykamy najczęściej w, już w, w postaci gotowej. Wiadomo, jest wykorzystywany do produkcji piwa przede wszystkim. Można oczywiście podziwiać, wybierając się w okolice Nowego Tomyśla, piękne, pięknie wyglądające plantacje chmielu. Imponujące duże konstrukcje, właśnie jak tutaj ta, przy której stoimy, na której chmiel wyrasta do dwunastu metrów wysokości.
Mamy tutaj wystawę trzystu koszy. Jest to wystawa pod tytułem sto lat polskiego wzornictwa. I są tu właśnie pokazane kosze, które były używane w przeciągu stu ostatnich lat. Zapraszam wszystkich serdecznie do Nowego Tomyśla, żeby zobaczyć nasze muzeum. Mamy dwa budynki do oglądania. Można u nas z dziećmi przeprowadzać lekcje, można się nauczyć wyplatać, bo prowadzimy też warsztaty.
W ramach jarmarku odbył się ogólnopolski konkurs plecionkarski imienia Jana Bartosiewicza, nieżyjącego już miejscowego wikliniarza.
Ten konkurs polega na wypleceniu dowolnego projektu, dowolnego materiału plecionkarskiego według własnego projektu. Trwa osiem godzin i uczestniczą w nim plecionkarze z całej Polski, od Białej Podlaskiej po Trzciel. Historia dowodzi, że tutaj od dwustu lat to trwało, a więc kiedyś byliśmy, e, można powiedzieć, takim zagłębiem surowcowym dla Bawarii, natomiast potem nauczyliśmy się też wyplatać i stało się to centrum właśnie, dawało miejsca pracy oraz było centrum wzornictwa polskiego.
Wielu spośród pasjonatów kontynuuje rodzinną tradycję.
Koszyk powstaje z wikliny i jest to taka jakby torba wyplatana. Ja zawód przejąłem jakby od mojego ojca, który był mistrzem plecionkarskim, sam już jestem teraz mistrzem i wyplatam już w zasadzie od dziecka, a tak poważnie już dwadzieścia lat.
To będzie Kosz do kwiatów, będzie wazon. Tylko dopiero jest w pół roboty, jest dopiero teraz. A zajmuję się no, przekład, no, plecionkarstwem od sześćdziesięciu lat, można powiedzieć. No, a w ogóle to jest, jestem ja w trzecim pokoleniu jestem, bo dziadek przed wojną to robił, z tego żył, ojciec świętej pamięci, ja też już i siwy, i łysy. Wyrobiłem tych koszy już, no, na pewno bym nie policzył, ile tego przez te lata było. I po mnie już teraz no, zajmuje się córka, jest tu razem ze mną na stoisku, syn młodszy.
Niektórzy sądzą, że wikliniarstwo to jeden z ginących zawodów. Plecionkarze z całego kraju udowadniają, że z tego naturalnego surowca mogą powstać niezwykłe dzieła sztuki.
Żeby tyle lat wyplatać w tych, tych trudnych czasach, można powiedzieć, do wikliny, no to trzeba nazwać, że to jest pasja jednak. Bo zostali ci, którzy, którzy właśnie ten zawód lubią i chcą go w jakiś sposób dalej kreować.
Do Nowego Tomyśla zjechali także działkowcy, którzy świętowali trzydziestopięciolecie Polskiego Związku Działkowców, a to za sprawą przyznania nowotomyskiemu ogrodowi tytułu Najlepszy ogród działkowy w Polsce.
Działkowcy z, Wikli, z Wiklina mają dużo wspólnych rzeczy, chociażby koszyki, które działkowcy mają na działkach, są z tutejszej wikliny wyplatane przez nowotomyskich plecionkarzy. O ile chodzi o, o działkowców, też jest faktem takim, że nasz ogród, mój, który reprezentuję, to jest ogród Karola Świerczewskiego w Nowym Tomyślu, w ubiegłym roku zdobył mistrza Polski jako naj, najlepszy ogród działkowy w Polsce. Dlatego też i te uroczystości okręgowe odbywają się tutaj.
Jarmarkowi towarzyszyły Dni Miasta i Gminy. W ramach ogólnopolskiego programu Piłkarski Laur został rozegrany turniej piłkarski.
W tej chwili wchodzimy na teren województwa wielkopolskiego i pierwszym takim turniejem w ramach tego programu jest Torneo Wielkopolskie Orlików rozgrywane w Nowym Tomyślu.
Po przerwie na boisku numer jeden Dwójka Gubin Akademia Rejsa. Na boisku numer dwa Sątopy Polonia Słubice.
Był to turniej, który miał uświetnić obchody święta Nowego Tomyśla, dwustutrzydziestolecia Nowego Tomyśla.
Bardzo lubimy grać. Mm, zabawa jest. No i na razie przegraliśmy dwa mecze, jeden wygraliśmy. Nie jest zbyt dobry bilans. Jesteśmy smutni, zawiedzeni. Jeszcze przed nami trzy mecze, ale będziemy próbować lepiej grać.
Rejsa.
Ja się bardzo cieszę z tego, że mogę tutaj dzisiaj być i oglądać ten turniej, bo ten turniej po pierwsze dowodzi tego, jak szeroka jest oferta imprez, które się dzieją w Nowym Tomyślu w trakcie jarmarku chmielno-wikliniarskiego.
Na boisku numer dwa Sątopy i Polonia Słubice.
W zasadzie trudno jest co roku wybrać takie, żeby mieć przegląd całego wachlarza tego wszystkiego, co się tutaj dzieje.
Jak pokazuje jarmark chmielowikliniarski, prawdziwych pasjonatów tego rzemiosła nie brakuje, a wykonywane przez nich produkty to często prawdziwe dzieła sztuki.